Klub Hybrydy, ulica Złota 7. Środa, godzina 18. Kadra naukowa, studenci i absolwenci Uniwersytetu Warszawskiego spotykają się na Wigilii zorganizowanej przez samorząd studentów. Ale to nie wszystko. Samorząd razem z Fundacją Synapsis już po raz drugi zorganizował aukcję charytatywną.
Celem zbiórki jest Fundacja Synapsis, której misją jest opieka nad osobami dorosłymi i dziećmi dotkniętych autyzmem.
Licytujemy bombki z podpisami znanych i lubianych osób związanych ze światem politycznym, kulturalnym, zarówno Warszawy, jak i Polski.
Największą kwotę, którą udało nam się dzisiaj wylicytować, było to 200 zł za bombkę Roberta Lewandowskiego.
Wylicytował pan aż trzy bombki. Dlaczego tak dużo? Dlaczego taki wybór? I dla kogoś na prezent może?
Mam koleżankę, która lubi panią Dereszowską z tych czy innych powodów. Kolegę, który w zeszłym roku wylicytował parę bombek. Myślę, że Kalisz będzie dobry do kolekcji. A Lewandowski jest dla rodziny.
Bo taka bombka to idealny prezent dla najbliższych. A jakich prezentów na święta życzy studentom prorektor naszego uniwersytetu, profesor Tadeusz Tomaszewski?
Dużo szczęścia, to banalne. Dużo seksu, a to normalne. Dużo kasy, nie wiem skąd. Oj, po prostu wesołych świąt.